W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeżeli ktokolwiek odrobinę jest spostrzegawczy, to na pewno nie uszło jego uwagi, że coś się w Kościele zmieniło. Choć dalej na ołtarzu kwiaty, to kolor jednak pokutny. Choć organy jeszcze grają uroczyście, a my śpiewamy wielce chwalebnie, to jednak nie było w mszy świętej Gloria. Ale także nie było Alleluja, z którym Kościół pożegnał się wczoraj. Kolejny raz Alleluja zabrzmi w Kościele dopiero w noc Zmartwychwstania. Zaczął się bowiem, drodzy wierni, okres przedpościa, w Polsce zwany czasem zapustnym. Dziś mamy niedzielę starozapustną. Cóż to jest za czas, jak go przeżyć? Warto sobie przypomnieć na początku tego okresu. Okres przedpościa związany jest z tym dokładaniem czasu przed postem, ażeby wypełnić post 40-dniowy. W Kościele w VI-VII wieku, za czasów papieża Grzegorza Wielkiego, na Zachodzie konstytuuje się już w liturgii okres przedpościa i ma on różne tradycje, również tradycję wschodnią. W okresie Wielkiego Postu w niedzielę nie poszczono postem ścisłym, także nie poszczono na wschodzie w soboty. Wypadały różne święta, a zatem rozszerzono jeszcze Wielki Post na okres przed postem, ażeby w sumie 40 dni umartwiać swe ciało, by przygotować się w ten sposób dobrze do świąt wielkanocnych. I od Grzegorza Wielkiego, papieża, do Innocentego IV, czyli do roku 1284, w Kościele już od dziś, czyli właściwie od jutra, od poniedziałku okresu przedpościa, obowiązywał post wielkopostny. Papież Innocenty IV zniósł obowiązek postu, ale pozostawił liturgię przedpościa, za co winniśmy mu być bardzo wdzięczni, ponieważ ta liturgia sama w sobie jest taką czerwoną lampką, która się ma nam wszystkim zapalić, że za chwilę się post zaczyna, a my nie możemy go po raz kolejny zmarnować, bo jakbyśmy tak szczerze uderzyli się w piersi i popatrzyli na lata poprzednie, to trochę już tego czasu zmarnowanego było. Okres przedpościa jest zatem tą czerwoną lampką, która nam mówi: uwaga, za chwilę Wielki Post. Ale oprócz tego okres przedpościa jest również wezwaniem do cnoty roztropności w ramach przeżywania karnawału.
Jest bardzo wiele pięknych polskich zwyczajów, które należy pochwalać, ale niestety są również takie zwyczaje, nie nazwę ich tradycją polską, nazwę je po prostu zwyczajami, których pochwalać nie należy. I jest trochę takich zwyczajów, które prowadziły wprost do rozpasania i rozpusty, a związane były z okresem zapustnym. Kościół nigdy nie zabraniał bawić się w karnawale, ale Kościół przestrzega, iż cnota roztropności i umiaru to nie jest cnota, którą można stosować od czasu do czasu. Jeżeli roztropność jest woźnicą cnót, to mamy ją zawsze stosować. Nie można sobie wziąć urlopu od roztropności, bo idę na zabawę karnawałową, bo mogę wyjść ze swoich sztywnych ram, bo mogę zabawić się zakładając maskę, brać udział w jakiejś maszkaradzie i ponieważ zatracam swoją tożsamość, to wtedy więcej mi wolno. Z tym zawsze Kościół walczył, a mając świadomość, że człowiek jest słaby i przez wieki patrząc na niesamowite grzechy, które były związane z okresem karnawału, Kościół nie tylko zachował okres przedpościa jako to wezwanie do umiaru w okresie karnawału, bo bawić się jeszcze do Środy Popielcowej można i nawet można by rzec, jeśli byłoby to godziwe, to należy radować się w tym czasie. Natomiast Kościół również ustanowił oprócz tego okresu przedpościa nabożeństwo 40-godzinne, które praktykuje się przed Wielkim Postem jako przebłaganie za grzechy karnawału, których zapewne i dziś, jak i kiedyś jest niemało. Kiedyś w tym okresie karnawału następowała kumulacja tego rozluźnienia i grzechów. Dzisiaj u ludzi daleko będących od Kościoła albo lekko wierzących, albo będących zaprzeczeniem katolickiej wiary poprzez słowa jestem wierzący, a nie praktykujący, rozluźnienie trwa cały rok. Nie tylko w okresie karnawału. Niemniej te nabożeństwa pokutne i okres przedpościa my jako normalni katolicy powinniśmy z jak największym uszanowaniem i świadomością przeżywać. I dlatego, drodzy wierni, zachęcam was, byście tych niedziel trzech w okresie przedpościa, siedemdziesiątnicy, sześćdziesiątnicy i pięćdziesiątnicy, nie zmarnowali. I z każdą niedzielą, z każdym tygodniem może zaczęli od tego, aby najpierw zastanowić się w ramach takiego porządnego rachunku sumienia, co zrobić w ten Wielki Post na podstawie tych swoich wad i przywar, które się za nami ciągną. W którym kierunku pójść, co zmienić. Następnie należałoby już trochę przed Wielkim Postem się do tego szykować, podejmować małe ofiary, małe wyrzeczenia, przygotowywać się małymi krokami, aby w Środę Popielcową rzeczywiście poczuć, że zaczął się post.
I w końcu zachęcam was, abyście zmienili patrzenie na Wielki Post, jeśli ktoś jeszcze takie światowe patrzenie posiada. Patrzenie, o których mowa w dzisiejszej Ewangelii. Ponieważ w dzisiejszej Ewangelii Pan nasz Jezus Chrystus mówi o tych, co przyszli pracować do winnicy. Winnicą jest Kościół, pracownikami jesteśmy my. Ojcowie Kościoła rozciągali w tej interpretacji historię tej winnicy na historię zbawienia i mówili, że poszczególne ludy, począwszy od Żydów, którzy przyszli jako pierwsi, aż przez wszystkie inne narody pogańskie, powoli wchodzimy do tej winnicy, ale wszyscy według osobistych zasług otrzymamy zbawienie dzięki temu, że Pan nasz Jezus Chrystus nas odkupił. My natomiast otwieramy się na to odkupienie przez nasze zasługi. Natomiast zachęcam was, byście tę świętą Ewangelię, te słowa wzięli sobie bardzo osobiście do serca i ujrzeli w tej przepowieści coś jeszcze, co jest w niej zawarte, mianowicie to, że ci słudzy, którzy przyszli domagać się więcej, bo uważali, że więcej się napracowali, zapomnieli o jednej bardzo ważnej rzeczy. Że praca w winnicy dla naszego Pana Jezusa Chrystusa, że być Jemu poddanym, że wypełniać przykazania, to nie jest ciężar, tylko przywilej. To nie jest straszny obowiązek, tylko słodkie jarzmo, lekkie brzemię. Jarzmo, lekkie, słodkie brzemię. Tak powinno być. Tak należy na to patrzeć. I ci, którzy domagają się więcej, oni zapomnieli, że otrzymali zaszczyt. Nam się może post wydawać ciężarem, ale ciężarem jest przywiązanie do tego świata. I ciężarem jest hołdowanie pożądliwościom ciała, najróżniejszym. Natomiast wolnością jest wyzbycie się tego poprzez umartwienie, poprzez post. Zatem post to przywilej, w którym wejdźmy z radością Bożych dzieci, nie tylko wierząc, ale mając przecież pewność, bo już chyba każdy z nas ma wystarczające doświadczenie, że asceza czyni nas naprawdę wolnymi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.